Witajcie w kolejnej części z Diablo 2. Jeszcze sobie tak zerknąłem na to słowo runiczne z tym malem i z pulem. To jest przysięga, się nazywa to słowo. I to ma... Znaczy to jest ogólnie tylko dla postaci ladderowych, no ale tutaj jak najbardziej to się da zrobić. Przynajmniej do tej pory ja robiłem, więc powinno być ok. A poza tym, o, ciężka tarcza Sigona, którą już mamy, to nie podnosimy. A poza tym to chciałem powiedzieć, że co chciałem powiedzieć? Że właśnie patrzyłem to. Aha, i to jest pod miecz lub pod buławę, o ile dobrze widziałem, czterosoketowe. Czyli tak naprawdę korbacze pewnie będą wchodziły w grę tutaj. Korbacze, no bo buława, ewentualnie jakiś, nie wiem, młot może? Coś takiego. No, jakiś młot też pewnie. Jakiś młot też zapewne. Przerabiamy to. Stary miecz w ogóle poleciał, żółty. Dobra, punkt nawigacyjny jest. Tutaj mamy... O, mamy elitę. Dobrze, dobrze. Jeszcze się troszeczkę pobijemy z nimi. Zobaczymy. Przetestujemy najemnika. Przetestujemy... No, to potężna elita. Zaklęty ogień mają. Chłopaki mają zaklęty ogień. No, ale najemnik to ich widzę, że tankuje ładnie. Nie, no nie mają szans. Nie mają żadnych szans. Oni. Rzeźniczy hełm leży. A można sobie zakląć u Charsi. Taki rzeźniczy hełm. Ale nie, chyba to lepiej sobie spróbować tu z koronetkę zakląć. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, rzeźniczy hełm, ale żółty. Proszę bardzo. Jeden soket, <laughs> ale lipa. Szkoda. Szkoda, bo tak naprawdę te rzeźnicze hełmy one mogą być naprawdę fajne. Bardziej dla barbarzyńcy. No może byśmy sobie spróbowali taki zakląć. Ale to jest lipa. No nie ma chyba sensu. O, ależ uderzają mocno. Zamrozili tutaj. Wchodzą ostro obrażenia od błyskawic, od zimna. Ładnie, ładnie. Runiczne berło.
Runiczne berło to weźmiemy. A w tym odcinku może znowu jakiś hazard byłby. Tutaj byśmy sobie poszli, w jakiś hazardzik pograli. Troszkę. Pod koniec odcinka standardowo. Ale ten poziom jeszcze można było wyższy zdobyć. Tam im wyższy poziom w tym hazardzie, tym wiadomo, że no drożej kosztują te rzeczy. Ale jednak i lepsze rzeczy można trafić. Że wiecie, no jednak warto by było może większy poziom tutaj jeszcze mieć. Doskonały topaz. Miałem jeden. Ojej. No trochę odwaliłem lipę. To była kapliczka, to mogłem zastanowić się, który chciałbym. Chociaż topaz to w zasadzie i tak niezły. Ewentualnie można było wziąć nadkruszone to, które wymaga stransmutowania 3 run IO w jedną lum i zrobić z tego topaz. Znaczy ze skazą, tak? Ze skazą, a nie topaz. To taka kombinatoryka, można by było jeszcze coś takiego uzyskać. No ale trudno.
Dobry wieczór.
22, 30 tysięcy tutaj.
Nie tutaj!
Kupmy sobie tych teleporterów. No dobra. Tutaj jeszcze zobaczymy, co słychać na górze. Może jakaś boss, coś takiego. Czy nic ciekawego nie ma? No nic nie widzę tutaj takiego. Zwykłe potworki. Nące pazury. Akurat nie dla nas zbytnio. A nowe atrybuty. Dajmy sobie w coś. Może w zręczność. A tutaj w co idziemy? Dalej idziemy w mistrzostwo w władaniu bronią drzewcową, no bo jak gramy już pod tą broń drzewcową, to grajmy pod nią. Jak będziemy zmieniać builda, to sobie i tak zmienimy. Żaden problem. Przegramy pod tą broń drzewcową, to niech to będzie broń drzewcowa. O, mamy jeszcze złowrogą urnę. Super.
Basinet. A weźmiemy basinet akurat. No dobra. A to jest w ogóle oznaczone na mapie, zobaczcie, w charakterystyczny sposób. W starym Diablo tutaj też było to zaznaczony taki filar. I to tutaj też jest zaznaczone na minimapce. To jest w ogóle jakbyśmy zrobili, oj, jakbyśmy zrobili przybliżenie. To była taka jakaś misa tutaj. Ofiarna. Może to są te święte relikwie, które Nitlakak oddał Balowi. No nie wiem. <laughs> Chyba nie, no ale tak to właśnie tutaj jest coś takiego. No dobra, słuchajcie, idziemy na... A, w ogóle to ja nie mam, ja znalazłem jeszcze przejście. Tak się składa, że przejście będzie po prostu tutaj. Tutaj jeszcze może będzie coś ciekawego, może będzie jakaś elita. O, mamy tutaj grobowce 3. Klejnocik w nich był. 12 do wszystkich odporności. Zobaczcie, jaki klejnocik ukryty tutaj. <laughs> No to fajne jest. 12 do wszystkich odporności to jest fajny klejnot. To nie jest... Ja to zostawiam i to nawet pewnie użyję tego. No, jest fajna rzecz. Grobowe żmije. One kiedyś były takie trochę jakby zepsute, zbagowane, chociaż nie wiem. Ale teraz już są naprawione i zadają śmieszne obrażenia. Szkoda w zasadzie, bo wtedy było fajnie, jak zadawały takie duże obrażenia. Wolałbym te starsze chyba.
Uniosę już nic więcej.
No ale usunęli je. Grobowych żmij już starych nie ma. To na pewno zostawiam, ten błyskający klejnot. Ale może użyjemy sobie tego, zobaczymy. To można powiedzieć, że to prawie że runa Um jest. Runa Um ma 15 do wszystkich odporności. Natomiast to ma 12. No ale dobrze, dobrze, to się przyda. Jak najbardziej. Mam nadzieję, że się przyda, no. Znaczy, no mam nadzieję, jak się nie przyda, to się nie przyda, no ale jednak myślę, że może się przydać. Fajna rzecz. To można sobie wsadzić w hełm jakiś, w zbroję, broń nawet. Się potężna właściwość klejnotów. No dobra, no pierwsza odnoga tutaj Nitlahaka. Ktoś jak pewnie farmi Nitlahaka, to by od razu mógł stwierdzić, czy tutaj jest, czy go nie ma. Akurat tak dobrze nie farmię Nitlahaka. Kiedyś wiedziałem, jak to się szuka go, ale teraz już nie pamiętam. O, znowu jest kolejny raz ta misa. Najemnik zdobył poziom. A najemnik to ma fajną tą zbroję tutaj, 35 do wszystkich odporności, to naprawdę fajna zbroja. To się akurat nam udało.
Topaz bez skazy. Wielki talizman. No może akurat coś... Krzyknijmy sobie. Z Niklakakiem to bym wolał jednak mieć maksymalną odporność na ogień podczas walki, ale mam na szczęście, także jest ok. Druga odnoga. No szwendacze idą. No te arachnidy to mają dużo życia. Lepiej, żeby Niklakak nie zrobił na nich wybuchu zwłok. Co ja tutaj klikam? Ale tych pająków tutaj są. Normalna o, runa Lem. Runa Lem leży. Ale jaja. Runka Lem, 43 po... To jest też middle runa. Znaczy w sensie ta mid runa. W sensie średnia runa. No. Fajnie. Fajnie, że runka Lem poleciała. Normalnie przecież jest słowo runiczne z L. Zaraz, jak to się nazywa? Zaraz wam powiem. Mam tutaj takie słowo. To jest Dol Ord Eld Lem. Dol, no to ja to wszystko mam już tak naprawdę. Możemy sobie to kiedyś zrobić. To jest jeden, nawet barbarzyńca możliwe, że będzie miał ducha. Znaczy, no będzie miał ducha. Serce Rosomaka dokładnie. Także można sobie takie coś zrobić. Zobaczymy. Amulecik. Uuu, no ale ten amulecik to jest też konkretny nawet. To ma 18 do siły. Odporność na zimno ładną. Na truciznę ładną. 17 na ogień, 17 na błyskawicę. Póki co to może nie. Bo to mam jeszcze mefa, ale na piekło. No, fajne to jest. Normalnie dwa fajne luty poleciały tutaj. Mamy jeszcze grobowe żmije do pokonania. Kolejny filar. Znaczy kolejna misa. Normalnie fajne rzeczy lecą.
Nie uniosę już nic więcej.
Te buty to może nie do końca fajne. Do wyrzucenia je. No ale normalnie runa Lem. Normalnie to jest druga runa. Dzisiaj przy jednym odcinku poleciały dwie runy średnie te. Także to jest dobry wynik.
W poprzednim odcinku runka Mal, no w tym runka Lem jest fajnie. Jest fajnie. No i co? Tutaj Nitlakaka też nie będzie, czyli ostatni odnodze będzie. I tak bym zrobił te wszystkie odnogi, bo tutaj akurat zawsze je robię. Taka zasada. Tutaj jakieś stojaczki są, są urny, są elity, także... Koszulka kolcza. Harpun. Co was trochę zasmucę, to to, że po prostu na piekle będę musiał troszeczkę zrezygnować z tego MF-a na koszt, znaczy na rzecz odporności. No ale wiecie, trochę mniej tych przedmiotów będzie leciało fajnych pewnie. Ale też będą lecieć.
Nie uniosę już nic więcej.
Dobra. Wyżynny topór, zbroja maga, zaraz weźmiemy ją. I tak idę do miasta, bo tu będzie Nitlakak, to się przygotujemy do walki z nim. Idą potężna, potężna arachnofobia idzie, bo tam wcześniej było tyle pająków. Ktoś ma arachnofobię, to by po prostu mógł poczuć pająka na plecach.
Miłego dnia.
12, 8. W ogóle runka Lem jest warta 22 680 zł. To na pewno zostawiam. Ten amulet też jest fajny. No. Dobrze, dobrze. Ogólnie jestem zadowolony. Jestem bardzo zadowolony. Tu jest 28 MF-a, no sporo. No ale jednak potężne odporności tutaj są. To tam żaden pryzmatyczny amulet to nawet jest gorszy niż to tak naprawdę. Ten wielobarwny to dopiero byłby lepszy. Dobra, no, runka Lem tutaj wędruje do swojego grona. Dobrze, dobrze.
Do usług.
Się powoli runek coraz więcej zbiera. Jest coraz lepiej. No dobra, to co? Pokrzyczymy sobie. <clears throat> Pokrzyczymy sobie i potasujemy ich, no. Nie ma innej możliwości. Dopóki ja będę przerabiał, to Nitlakak nie może przerabiać i robić mi wybuchów, także spokojnie. Jak ktoś zginie, to przerabiamy od razu.
Najemnik może niszczyć, ja będę przerabiał. To wtedy to w ogóle mamy 100% szansę, że nikt nas nie trafi, ten Nitlak Hak. Przy okazji ja będę miał 100% lutu. No nie może używać tych zwłok. Chodź tu, Nitlak Hak.
Części umowy z
Dotrzymam mojej części umowy z balem. Co ten Nitlak Hak tutaj? On ma duży poziom ogólnie, ale 80%, że go trafię. Nie no, słabizna. Co ty, człowieku?
Odpowiednia to śmierć dla zdrajcy.
Co on tutaj chciał zaprezentować, ten Nitlak Hak? Normalnie padł jak szybciej niż na normalu. Też muszę zobaczyć, czy to koszmar, bo muszę aż zobaczyć, czy ten poziom trzeci jest ustawiony. Tak przez chwilę miałem takie wątpliwości, czy może coś się zmieniło.
Nie uniosę już nic więcej.
Trzymam mojej części umowy z balem. Templariańska zbroja. To już wszystkiego nie będę zbierał, bez przesady. Ale okej. No to jeszcze Arachnid został do zaciukania. Zaciukajmy tego Arachnida, no co za... No co za... Ja cię, no co, ależ... To za parszywy skubany. Giń. Dobra. Okej, fajnie. Fajnie, został zabity. 30 tysięcy, 30 tysięcy. Dobra, no jest fajnie. Jest ogólnie fajnie. Wykonany questik. W miarę szybko poszło, stabilnie, ładnie, sale bólu. W kolejnym odcinku startujemy z lodowego traktu, tylko jeszcze pogadamy z Anią.
Dzień dobry. Udało.
Dzień dobry, Aniu. Tak, kupimy sobie jeszcze w hazardzie trochę pierścionków. A co tam? Lubię trochę hazard pograć sobie, to sobie pogramy w tym hazardzie. Aniu, poprosimy jakiś ładny pierścionek tutaj. Znowu cały plecak wypełniam. Trochę pieniążków pójdzie, ale zobaczmy, zobaczmy, no. Uwaga. Lipa. No jest pierwszy żółty. Drugi żółty. 6 wszystkich odporności ma. No, nawet taki o, no. <laughs> Mało tych odporności ma, szkoda. Mamy ile? 17 i tu mamy 10 MF-a. Aj, taki trochę średni. No poprosimy coś fajnego. Tutaj kolejny jest. No, to też lipa trochę. Kolejny żółty, no proszę bardzo.
Kolejny żółty. Tutaj niby dwie odporności, ale też taki do niczego. No kurczę. I kolejny żółty. No, farta teraz to miałem ładnego tutaj. Jeszcze jeden żółty, wow. Trzy do wszystkich odporności w ogóle. Się zastanawiam nad jedną rzeczą jeszcze, czekajcie. No z tych wszystkich pierścieni to tak naprawdę chyba ten. No ale tak naprawdę to ja wolę ten już, bo ten przynajmniej ma to skuteczność ładną. Trochę odporności na truciznę, a ten... No nie. Dobra. To coś sobie zobaczymy. Nie da rady, tak dobra. No to jeszcze ostateczna rzecz zostało nam. No nie udało się. No nie udało się. Szkoda, szkoda. Jednoumiejętności czarodziejki. No to raz jeszcze. <laughs> No nie udało się znowu. No, no, no. Czy to jeszcze wykombinujemy z tego? Ale dużo tych żółtych udało się trafić. Bardzo dużo. Raz to mam 2, 4, 8, 7 żółtych się udało. Bardzo dużo. Farta miałem jak nie wiem co. Szkoda, że takie słabe te przedmioty. Ten tutaj, no co, za co ja mam dać niby za to? No mógłbym 15 MF, a tu będziemy mieli na zimno błyskawicę, to sobie zostawię akurat. Nawet ma jakieś odporności, to sobie zostawimy. No tutaj to jest akurat... No niby ma 4% wykracane zdrowia. I trochę na zimno ma, jakbym tutaj coś zamienić miał. To jest lipa. No to też na sprzedaż. To też na sprzedaż, to też, to też, to też. I to też. No to tutaj zostało to i to. 2 do minimalnych, 4% zdrowia. Natomiast tutaj mamy, no jeszcze odporność na zimno. Tu mamy na zimno, na błyskawicę i trochę do maksymalnych. No to takie... Dobra, zostawię sobie to jako jakąś alternatywę. Chociaż tutaj mamy w zasadzie lepszą alternatywę już. Błyskawica, ogień tu mamy. Bo tu mamy to wykradanie zdrowia, to jest fajne. Dobra, zostawimy sobie to. No, zostawimy sobie to, niech będzie.
Nie wiem, czy tutaj to <clears throat> można było sobie zamieniać ten sprzęt na jakieś tam, wiecie, tutaj na... No nie, bo tego to nie będę używał na pewno. No tutaj mam to 20 szybkość ataku. Nie, nie, tego to możemy sprzedać. Natomiast to zostawiłem, ponieważ tamto ma większego MF-a, to można zamieniać sobie podczas zabijania potworów i coś z tego mieć. To też idzie na sprzedaż. No, a różdżka niech zostanie jeszcze. Złośliwość tutaj, nasze słowo runiczne. Czaszka Tankreda. No dobra. Tutaj zgodnie z umową kończymy. W kolejnym odcinku wyruszymy już pewnie na starożytnych. Także do usłyszenia. Trzymajcie się.